Witajcie, ja nazywam się Piotr Janiszewski, zajmuję się ochroną danych osobowych i chciałbym dziś przedstawić Wam swój komentarz odnośnie dopuszczalności przetwarzania danych wrażliwych w celach marketingowych. Chodzi o dane zawarte na e-receptach. Być może słyszeliście, wczoraj pojawiła się taka informacja prasowa, że jedna z dużych sieci aptekarskich zamierza zbudować bazę danych w oparciu o właśnie tego typu informacje. Wzbudziło to spore kontrowersje. Oczywiście bez poznania szczegółów, jak taka baza danych miałaby być zbudowana, nie rozstrzygniemy tutaj co do jej legalności, natomiast z pewnością mogę wskazać kilka punktów, które należałoby bezwzględnie przeanalizować pod kątem właśnie dopuszczalności prowadzenia takiej akcji. Problem jest dość złożony. Należy pamiętać o prawie farmaceutycznym, kwestii dopuszczalności reklamy apteki, dopuszczalności reklamy produktu leczniczego, kwestii kodeksu etyki aptekarza. I tym wątkiem w ogóle nie będę się zajmował w tym komentarzu. Skupię się wyłącznie na kwestii związanej z ochroną danych osobowych. Zatem o czym powinniśmy pamiętać w kontekście ochrony danych osobowych, analizując tego typu projekt? Na pewno powinniście zwrócić uwagę szczególnie na trzy elementy. To jest na podstawę przetwarzania danych osobowych, kwestię obowiązku informacyjnego i zakres przetwarzanych danych osobowych. Jeżeli chodzi o podstawę przetwarzania, czy możliwe jest przetwarzanie danych wrażliwych w celach marketingowych? Przepisy nie zawierają wprost tego typu ograniczenia, natomiast należy mieć świadomość, że przetwarzanie danych wrażliwych w celach marketingowych niewątpliwie bardziej ingeruje w prawa i wolności osób, których dane dotyczą, niż w odniesieniu do danych zwykłych, co jest oczywiste. Natomiast też historycznie mamy przykłady, gdzie tego typu działania były uważane za prawidłowe, za zgodne z przepisami. Pamiętam kodeks postępowania w branży motoryzacyjnej wydany przez GIODO, przez Generalnego Inspektora Ochrony Danych Osobowych, który wprost mówił o tym, że dopuszczalne, oczywiście w określonej sytuacji, jest przetwarzanie danych wrażliwych, tam akurat chodziło o informację o niepełnosprawności, właśnie w celach marketingowych. Zatem możemy założyć, że jest to potencjalnie dopuszczalne. Jeżeli chodzi o drugą sprawę, czyli obowiązek informacyjny. Z uwagi na to, jak wyglądałby proces przetwarzania tych danych osobowych, jak bardzo one byłyby, prawda, istotne dla podmiotu danych, Jakie potencjalnie byłyby tutaj cele przetwarzania danych osobowych, czy te dane byłyby udostępniane, czy nie. No proszę pamiętać, że ta baza budowana byłaby nie dla samej budowy bazy, tylko oczywiście w celach komercyjnych. I z tego punktu widzenia myślę, że szczególnie należałoby zastanowić się, w jaki sposób w taki pełny, jasny, klarowny ten obowiązek informacyjny spełnić wobec osób, których dane dotyczą. Myślę, że tutaj administrator danych powinien dołożyć szczególnej staranności, żeby ten obowiązek informacyjny, ta klauzula wynikająca z tego obowiązku była jasna, napisana prostym językiem, czytelna, możliwie zwięzła, ale też informowała bardzo konkretnie o wszystkich celach przetwarzania danych osobowych, o okresach przetwarzania danych osobowych, o uprawnieniach wynikających z przepisów o ochronie danych osobowych, o możliwych transferach danych, o udostępnieniu danych osobowych. Także byłaby to bardzo ważna sprawa też w kontekście podstawy przetwarzania danych osobowych, czyli czy osoba, która by podawała swoje dane osobowe, podawałaby dane ze swojej e-recepty, żeby miała pełną informację na temat tego, co z jej danymi osobowymi się będzie działo. Co budzi moją największą tutaj uwagę, to jednak jest kwestia zakresu przetwarzania danych osobowych. I tutaj widzę potencjalnie największy problem, gdyż ten zakres jest bardzo szeroki. To są informacje o stanie zdrowia, to są informacje o konkretnych chorobach, o lekach, które przyjmujemy. Na tej podstawie możemy też, specjalista może stwierdzić, jakie przyjmujemy leki współtowarzyszące. Oczywiście jasne jest, jaki mamy wiek, jaka jest płeć, na recepcie mamy też adres zamieszkania, także tych danych jest bardzo dużo. I z uwagi na to pojawia się tu problem, czy faktycznie możemy stwierdzić, że byłoby to zgodne z zasadą adekwatności, żeby te wszystkie dane osobowe przetwarzać. Tutaj przyznaję, że mam największe wątpliwości, czy pozyskiwanie tych wszystkich danych z recepty nie naruszałoby zasady adekwatności. I tutaj trzeba byłoby naprawdę bardzo głęboką analizę przeprowadzić, czy przetwarzanie każdej z tych informacji jest niezbędne do realizacji celu ich pozyskiwania. Myślę, że z pewnością należałoby też przeprowadzić w tym kontekście ocenę skutków dla przetwarzania danych osobowych. Zatem podsumowując, sprawa nie jest prosta, nie znamy szczegółów, jak wygląda tutaj ten projekt, co jest zakładane, jakie będą pola wykorzystywania tych danych osobowych, jakie cele, komu te dane będą udostępniane i tak dalej. Natomiast tak mówiąc ogólnie, te trzy obszary bym szczególnie tutaj, na te trzy obszary szczególnie bym zwrócił uwagę.
Należy pamiętać, to już z punktu widzenia osoby, której dane dotyczą, że przekazanie tego typu informacji stanowi dość dużą ingerencję w prawo do prywatności. To są szczególne informacje na nasz temat. No, powinniśmy na pewno uważać, gdzie, komu tego typu informacje przekazujemy. Musimy też pamiętać, że ta baza, tak jak każda inna, no może być zaatakowana. Ktoś może wykraść tego typu informacje, użyć je w celach przestępczych. Także jest to bardzo taka ważna decyzja w kwestii właśnie ewentualnego udostępnienia tego typu danych osobowych. Sprawą zainteresowała się Naczelna Izba Aptekarska, poinformowany został już Urząd Ochrony Danych Osobowych. No przyznam szczerze, jestem bardzo ciekawy, co się tutaj dalej w tej sprawie wydarzy. Też jestem bardzo ciekawy Waszych komentarzy. Zapraszam do dyskusji.